Witam wszystkich. 7 rano, wstaję, ogarniam się i zaraz ruszamy na szlak. Idziemy dzisiaj na base camp góry Rakaposhi. Mój pokój na wczorajszą noc i pewnie dzisiaj dostanę jeszcze drugą tutaj, jak wrócę z tego hajku, to pewnie nie będzie mi się chciało jechać dalej, tylko zostanę sobie jeszcze tutaj. Więc... Ale bardzo fajne warunki, jak na razie super. Czysto, widać wszystko nowe, także bardzo fajny hostel. No to zaczynamy nasz szlak, 7:30 rano. Dość ciepło już jest, także fajnie. Ruszamy. A tutaj hostel, w którym się zatrzymałem w miejscowości Minapin, Backpackers Hostel. Bardzo dobre warunki. Miejscowość Minapin, a raczej wioska. Wszystko zamknięte jeszcze. Dopiero słyszałem, wczoraj się pytałem, że dopiero od 8 otwierają tutaj. Po tej stronie jeszcze chmury, ale my na szczęście idziemy w tamtą stronę i tam już sytuacja wygląda dużo lepiej. Takie widoki jeszcze tutaj z tej wioski. Dzisiejszy trek na Base Camp Rakaposhi to jednodniowy hike. Myślę, że w jakieś 8 godzin do zrobienia. Góra Rakaposhi to największa góra tutaj w okolicy. Wysokość, jeżeli się nie mylę, 7788 metrów. Ok, tutaj rozpoczyna się szlak. Jedna osoba idzie przede mną, ale to chyba jakiś miejscowy. Przechodzimy przez mostek na drugą stronę i tam dalej prowadzi szlak. Wioska Minapin. Widok z góry. Ok, tu sobie zrobimy pierwszą przerwę. Jest taka miejscówka. Można sobie siąść. Odpoczniemy chwilę. Za mną źródełko z wodą. Można się napić wody górskiej. A my co? Lecimy dalej. Rozpogodziło się i teraz pięknie te góry widać. Przede mną chłopak z Nowej Zelandii. Podróżuje sam też, tak jak ja. A przed nami już widać górę Rakaposhi. Mam nadzieję, że widać w kamerze.
Patrzcie, mijamy jakąś wioskę. Tutaj mieszkają ludzie. Jest osioł, dwa motory. Piękna pogoda się robi i bardzo ładnie widać góry przed nami. Idę razem z chłopakiem z Nowej Zelandii. Przed nami takie widoki. Tutaj mamy miejsce, gdzie możemy rozbić sobie namiot. Jesteśmy blisko kempu numer 1. Więc jeżeli ktoś robi ten trek na 2 albo 3 dni, to można tutaj sobie właśnie zostać na noc. Doszliśmy na pierwszy kamp. Piękne widoki za mną. A tutaj jest kemp. I nawet są ludzie, którzy śpią w namiotach. Nie no, patrzcie tutaj. Elegancki campsite. Są namioty. Pewnie można też coś zjeść tutaj. Także super. Idziemy dalej do drugiego kempu. Zostało 3 km. Więc bardzo dobre tempo mamy, co mnie cieszy. Pogoda też jest super, więc idealnie. Zostało 1,5 kilometra do drugiego base campu, ale teraz jest bardzo stromy odcinek. No i pojawił się też śnieg. Nie ma go zbyt dużo, ale jest. No i robi się coraz zimniej. Góra Rakaposhi. Muszę odpocząć jeszcze chwilę. Zostało jeszcze niecały kilometr do drugiego kempu, ale widoki już są naprawdę super. Ale widoki super. Tam są szczeliny o głębokości 50 metrów. Jak tam się wpadnie, to już jest koniec.
Zaraz dojdziemy. Muszę coś zjeść, bo już opadam z sił. Tu mamy jakiś kemp, ale to chyba jeszcze nie jest kemp numer 2. Przynajmniej tak wskazuje mapa, że jeszcze trzeba podejść 600 metrów. Lokalsi siedzą. Ciekawe, czy tutaj mieszkają aż do zimy i później stąd jadą dalej. Czy cały rok może? Ale chyba nie jest to możliwe siedzieć tutaj całą zimę. Tam w oddali widać już kemp numer 2 i przed nami góra Rakaposhi. Góra Rakaposhi, 7788 metrów, jeżeli się nie mylę. Dostaliśmy herbatkę od pana powitalną. Thank you very much. Herbatka z widokiem. Bardzo dobra. Kemp numer 2. Troszkę turystów się zeszło. I tutaj jeszcze widok. Troszkę chmury przyszły teraz niestety, ale jak szedłem, to było lepiej widać górę, więc i tak jestem zadowolony naprawdę. Bardzo fajny hike. Można go zrobić bardzo łatwo w jeden dzień. Także polecam. 3,5 godziny zajęło tutaj dojście z krótkimi przerwami, takimi po 10 minut. Więc naprawdę bardzo, bardzo szybko się idzie i łatwy szlak. I w ogóle jest tutaj bardzo ciepło, nie spodziewałem się. Myślałem, że trzeba będzie w kurtce być, a tutaj grzeje słoneczko. Chłopak z osiołkiem idzie.
Dan nu tuzak chuma. Ja chucha wara dan nu tuzak basan.
Dobra, wracam pomalutku do Minapin. Zobaczę, o której godzinie uda się dotrzeć. Jeżeli będę tam przed drugą, no to spróbuję chyba jeszcze dzisiaj pojechać do Gilgit.
Tam się przespać i następnego dnia spróbuję dostać się do Fair Meadow. Oczywiście muszę sprawdzić jeszcze pogodę, bo jeżeli będzie padać, no to nie ma sensu tam jechać. Ale jeżeli będzie dobra pogoda, no to wtedy w ten sposób zaoszczędzę jeden dzień podróży. Trochę się rozjaśniło, więc jeszcze nagram tutaj ostatnie ujęcia na Rakaposhi. Dochodzimy do pierwszego kempu. Są owce, są barany. Przede wszystkim piękne widoki. No, jakbym wiedział, że tutaj jest taka baza, to może i nawet bym się skusił na nocleg tutaj, w takich pięknych warunkach. No ale już za późno. Wracamy na dół. Stado baranów. Jestem już w tym samym miejscu, co na początku, gdzie miałem pierwszą przerwę z tym źródełkiem. Także chwilkę jeszcze odpoczywam. 3 km zostało do wioski, więc spoko. Zjem sobie jeszcze banana, trochę wody i jedziemy dalej. Już przy moście, także prawie jesteśmy już w wiosce. Jeszcze chwilka i będziemy w hostelu. Jesteśmy już w wiosce. Czy to jest druga z minutami? Także nie wiem, czy pojedziemy tego Gilgit, czy nie.
Okej, jednak zostaję dzisiaj na kolejną noc tutaj w tej wiosce, a jutro rano będziemy jechać do Gilgit. Co dalej, nie wiem, musimy sprawdzać pogodę. Jeżeli będzie spoko, to jeszcze pojedziemy w jedno miejsce, Fair Meadow, a jeżeli nie będzie pogody, no to wracamy do Islamabadu. Dzięki za oglądanie i na razie.